Hej, ekstra zabawkowicze, tutaj
Bartek T V!
oraz y, ekstra zabawki Tata Rafał. Dzisiaj obiecany wczoraj filmik.
Sprawdzanie Super Thingsów oczu. Oczu.
Tak, wczoraj wylosowaliśmy złotą figurkę za pierwszym razem. W ogóle nie spodziewaliśmy się czegoś takiego, więc zmotywowani.
Dobrze wybraliśmy.
Tak, dobrze wybraliśmy w sklepie.
W żabce.
<laughs> Tak, e, więc zmotywowani tym wczorajszym filmikiem i tym, że mamy coraz więcej łapek w górę, coraz więcej wyświetleń, nagrywamy dla Was film z sprawdzania, jakie oczy mają e, Super Zings serii Super Things seria pierwsza. Tutaj mamy ulotkę, żeby przypomnieć sobie ich imiona i testujemy.
Z tego, z tego będzie seria, no bo, no bo, no bo będziemy to trafiać. Okej, będę.
Dobra.
No to sprawdzamy!
Pierwszy test.
Złotego.
Pierwszy test złotego oraz...
Y, y, ups. Y, musimy... Jak złoty. Nic się nie zrobiło. A na dobrym?
A na dobrym od razu się oczy zmieniły, tak? Na białe.
Ej, lepsze. Lepsze.
Lepsze? Szybko się zmieniły, co?
No. No. A wiesz, że e, tak białe nigdy nie było w tym bohaterze?
Naprawdę? No bo widzisz, mamy porządnie ciepłą wodę zamontowaną w tych y, testerach.
No.
No tak, a, zło, a złoty ma żółte oczy, jak y, miał wcześniej, tak?
Tak, właśnie.
Dobra, no to...
Musimy odłożyć złotego.
Czyli czy jesteśmy w stanie wskazać tutaj, Bartek, widzisz, co ja tu pokazuję?
Rort. Rort.
Ale to pokaż go po prostu palcem, tak? Palcem tutaj na yy, ulotce. Który to jest? Lord Torch, tak? Czyli tego mamy, tego sprawdziliśmy.
Nie, nie tego z tej.
A drugi?
Y, to. Y, tutaj, tutaj.
Ten był sprawdzony. Agent Hedy. Okej. Agent Hedy i Lord Torch byli właśnie zdemaskowani w naszych testerach łazienkowych ciepłej wody.
Wow, jak on fajnie wygląda teraz. Ej, wiesz, że to na zawsze już zostało?
Tak?
No.
Nie, chyba nie, wiesz, zrobi się zimniej, jakby na balkon wystawić, to pewnie by się zrobiły inne oczy. Dobra, czy mamy jeszcze jakieś inne figurki?
Mamy, mamy.
Ojejku, ale tych figurek, co to teraz będzie?
Musimy...
Bierzemy ich na bok i testujemy następne. Bartek, szybko, szybko, bo...
Bo nam woda wystygnie.
Bierzemy najpierw złego. Jakby co to my jesteśmy na bohater.
A skąd wiesz, że zły, jak jeszcze nie pokazał oczu?
Ej, sorka, nie wiemy, kto to jest.
No właśnie. Bo to jest owiane tajemnicą.
Przepraszam, jeśli ktoś wie.
Spoko loko. Patrzymy, jak się zmieniają oczy, szybko. A no tak, ten po lewej ma białe, a ten po prawej ma żółte. To już wiemy, kto tu jest złoczyńcą, a kto tu jest bohaterem. Dobra, stestowani i pokażemy, co, co to w ogóle za figurki były testowane.
E, może...
Po, pokaż na je. Zrobimy przybliżenie. Super. Jak się nazywa?
E, on je, muszę go znaleźć.
Chyba ten tutaj. Aha.
Ten jest zły chyba.
Keytective. A, bo to taki detektyw kluczowy, czyli Keytective. Mm, dobra.
Co to jest kij?
Key to jest klucz po angielsku. Dobrze, czyli następny.
I, i telefon. Zły telefon. Te telefony powinny być...
Pokaż go, pokaż go, żebym ja też go widział.
Telefony powinny być dobre, no bo, bo są ludźmi.
Dobra, mamy go. No i sprawdźmy, jak się nazywa. Musimy sobie przypomnieć wszystkie te imiona, bo...
Yy, o tu. Tu.
Tolki Hash! Mhm, Tolki Hash, a ty, złoczyńco.
Co ja zrobię?
Dobrze, przetestowaliśmy kolejną parkę. Idziemy dalej. Czy mamy jeszcze tu jakieś do przetestowania? Poczekaj, kogo ja tu widzę?
To
A, to bohater pierwszej serii w ogóle. Od niego się wszystko zaczęło. To chyba Enigma, on nie musi być testowany. Mamy jeszcze jakieś, e, jakieś super zinksy do testowania oczu?
chyba już nie.
Chyba już nie, tak? Czyli na razie tyle. No dobra. O, poczekaj, a ten tutaj z tymi gałami takimi yy, wyłupiastymi, to kto to jest?
Ten?
Czy jemu się sprawdza oczy, czy nie?
Oj! To...
Oj, oj, oj.
To było... O nie!
No jeszcze mamy, no to dawaj, dawaj.
Ale to...
Miało być wszystkie super, super zinksy przetestowane.
I chyba nam starczy.
Słucham?
Chciałem powiedzieć, że...
Uwaga, sprawdzamy oczy. A, bohater się trafił. Się ukryłeś, co, detektywie?
To miał być zły, ale...
Dobra. Jedziemy z następnym. Jedziemy, Bartek.
Yy, to bohater?
Dobra, tak, tu jest bohater w naszej łazienkowej krainie. Teraz następny idzie na tapetę.
A to ty, ty, ty nie wiesz, ja, ja to wiem.
No tak, wszyscy wiemy, ale właśnie o to chodzi, żeby trochę wiedzieć, a trochę nie wiedzieć. I ten też jest bohaterem. Dobra, od razu sprawdzamy na naszej ulotce, żeby sobie przypomnieć imiona, bo wiecie, co nowa seria, nowe imiona do zapamiętania. Ciężko jest to wszystko ogarnąć, dlatego dla przypomnienia.
O, tutaj.
Hidden Eyes, czyli ukryte oczy. No dobra, on miał rzeczywiście ukryte oczy. Tak, on miał lornetkę na twarzy. A, A drugi?
To, to taki mikrofon. Ale musimy go...
Mikrofon, musimy go znaleźć.
O, jest, tu.
Jest? Whisper. Mmm, ciekawe imię.
On, on.
Whisper, Whisper. Coś mi tutaj się kojarzy z tym, ale... Ale może sobie przypomnę kiedy indziej. Dobra, przetestowaliśmy wszystkie...
Oczy.
Wszystkie oczy Super Zingsów. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, dajcie suba. Kanał EkstraZabawki, Bartek T V. Gościnnie yy, będziemy tworzyć dla was filmy. A to było testowanie Super Zings, Super Things, seria pierwsza.
Od, od, y, je, będziemy nagrywać autka i, i, i Super Zingsy.
Tak, jeszcze będą autka. Autka na akumulator, czyli autka dla dzieci. Yy, to na wiosnę.
Tata, tata będzie y, w biurze y, coś tam pokazywał, a, a jak wróci, to będziemy właśnie Super Zings.
Tak. No to dzięki. Żegnamy się z wami. Hej! Hej!
Hej!